W czwartek, 27 maja 2010 roku w auli gimnazjum im. Jana Pawła II w Żarowie odbyło się uroczyste spotkanie burmistrz Lilii Grundkowskiej z przedstawicielami firm działających na terenie gminy Żarów.
Witamy Państwa na uroczystym wieczorze z okazji dwudziestolecia samorządu terytorialnego. Dzisiejszy wieczór poświęcony jest przemianom społeczno-gospodarczym, jakie miały miejsce na przestrzeni 20 lat w naszej gminie. Cieszymy się, że zechcieli Państwo przyjąć nasze zaproszenie.
Z przyjemnością informujemy, że dzisiejszą uroczystość patronatem honorowym objął ambasador Japonii w Polsce, Jego Ekscelencja Yuichi Kusumoto.
Wieczór gospodarczy był formą podsumowania minionego dwudziestolecia i równocześnie formą podziękowania dla środowiska gospodarczego za wkład w rozwój gminy.
Szanowni Państwo, 27 maja 1990 roku w Polsce odbyły się pierwsze wolne wybory. Po wielu latach komunizmu ludzie wybierali swoich przedstawicieli do rad gmin, a gminy zyskały niezależność, samorządność, własne mienie i zdolność i możliwość podejmowania decyzji. W tą równą rocznicę, te 20 lat później, zaprosiłam tutaj Państwa, szczególnie te osoby i tych ludzi, którzy zajmują się na co dzień tym, co dla każdej gminy jest najważniejsze – gospodarką.
Uroczystość rozpoczęła część artystyczna przygotowana i zaprezentowana przez dzieci i młodzież z żarowskich szkół.
Kiedy cię widzę, to się wstydzę, że ciągle nosi ciebie świat. I wiedz, że teraz znam każdą odpowiedź. No powiedz coś. Na wszystko, na wszystko mam odpowiedź ostrą. I nie uciekniesz teraz mi. Zakrywasz twarz przed ciosem i robisz milion głupich min. Poczekaj, poczekaj no. Już ja cię urządzę. Powtarzasz to. To wszystko, co robię. Już mam cię dość. Tych oczu pustych. Poczekaj, zaraz bije lustro. Tak, tak. Tak, tak. Tam w lustrze to niestety ja. Tak, tak. Ten sam.
Osnową programu artystycznego było minione dwudziestolecie, chociaż najwięcej radości uczestnikom spotkania przyniosły wypowiedzi przedszkolaków na temat burmistrza i samorządu.
Trzyma nas za rękę.
A w telewizorze powiedzieli, że ojczyzna to jest nasza kula ziemska. Burmistrz to jest taki gruby pan, który ma wąsy. To nieprawda. Blondynka jeździ samochodem i musi dużo pracować. I sprawdzę na laptopie, czy ktoś nie śmierdzi albo komuś coś się dzieje, a jak coś się dzieje na laptopie, to musi szybko iść. Burmistrz rządzi naszym miastem, kiedy ktoś potrzebuje czegoś pomocy.
Pilnuje swojej. A wy byście chcieli być burmistrzem?
Tak.
Dlaczego?
Ja chcę być gwiezdnym chłopcem. Wiem, co to jest.
Chłopcem. No.
On chce być gwiezdnym chłopcem.
A dlaczego gwiezdnym chłopcem?
No bo on lubi
No bo ja lubię Ja też chcę być.
Bo on
A burmistrzem byście nie chcieli być?
Ja chcę być.
Dlaczego byś chciał być burmistrzem?
No bo on jest bardzo ważny dla miasta.
Kto ty jesteś?
Polak mały.
Jaki znak twój?
Orzeł biały.
Gdzie ty mieszkasz?
Między swymi.
W jakim kraju?
Polskiej ziemi.
Po programie artystycznym burmistrz Lilla Grundkowska złożyła podziękowanie, wręczając pamiątkowe grawery firmom, które w minionym dwudziestoleciu swoją działalność przyczyniły się do rozwoju gminy Żarów.
I have to say that we as Electrolux Group, for those people who don't know Electrolux, we are a world-leading company. We have more than 55,000 people worldwide, working in 60 countries. We're producing worldwide more than 40 million appliances. And what we have to say at this point of time, that especially Żarów has become a success story over the last years.
Dla tych, którzy nie wiedzą, czym się zajmujemy, Electrolux jest światowym liderem w produkcji sprzętu AGD. Zatrudniamy ponad 55 tysięcy pracowników, produkujemy 40 milionów produktów rocznie, a fabryka w Żarowie jest naprawdę fabryką, która odniosła duży sukces w grupie Electrolux.
And it's not only Żarów, we have in Poland now one of our major activities for Electrolux. We have now more than 4 big plants here, more than 3,400 people, jobs created, and we're producing more than 3 million appliances every year just in Poland.
Electrolux w Polsce to nie tylko Żarów, to 4 inne fabryki, które produkują około 3 milionów sprzętu AGD rocznie.
Yes, and especially in Żarów, where we're producing the dishwashers. We have now a factory with more than 700 people. We are producing now close to 1 million dishwashers. And this only in a very short time, in 2, 3, 4 years. And I think this is a success story not only for the company Electrolux. This is based on you. This is based on the very well educated and motivated people we found here. And meanwhile also very good specialists and a good management we have here in this factory. And they're building the success of this company here.
W Żarowie produkujemy zmywarki, zatrudniamy blisko 700 pracowników. Sukces Żarowa to także odnieśliśmy sukces w tej fabryce także dzięki dobrej współpracy z miastem i dzięki temu, że to miasto tak się rozwijało.
And especially from my side, I can say they are responsible for operation and not only building up factories here in Poland, but also in other countries worldwide and also in Europe. I have to say that especially in Żarów, especially the last 3, 4, 5 years, we had the best cooperation, the best support from the government, from a mayor, and this is really the big success we created today. And I try and hopefully that we will continue this way in future.
Odpowiadam za operację w całej Europie i mogę powiedzieć, że Żarów jest takim dobrym przykładem tego, jak można współpracować, jak dobrze można współpracować właśnie z władzami miasta i nasz sukces to również państwa sukces, to nasz wspólny sukces.
And the thank you is not coming from you, the thank you is coming from us, because you supported us. And I would say we continue the path in future, and I'm sure that we will further grow our activities, especially in Żarów, for the benefits for both of us, for you and for the company Electrolux. Thank you very much, and thanks a lot for the invitation today.
Wspieramy się nawzajem i mam nadzieję, że ta nasza współpraca będzie nadal przebiegać bardzo dobrze. Dziękuję serdecznie i mam nadzieję, że razem będziemy pracować na nasz wspólny sukces.
Ja również bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za te ciepłe słowa i za to, że jesteście taką wspaniałą promocją naszej gminy. Dziękuję bardzo.